A co na to diva? Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na 96,4 FM. Wasza diva. Witam Państwa serdecznie i witam w kolejnym odcinku programu A co na to diva? Drodzy Państwo, no zaczęła się już ta ramóweczka jesienna, już nowe programy cały czas się ukazują teraz, już koniec wakacji, takiego ogórkowego sezonu. No i zaczyna się wielka walka oczywiście między panią carycą Terentiew i między boskim Edwardem o to, kto będzie miał tam lepsze słupki oglądalności. Zazwyczaj mówi się, że Edward ma lepszy słupek, ale caryca również się stara, żeby jej słupki również, żeby jej półdupek wystawał ponad ten słupek. <clears throat> Tak, tak jest. Natomiast jedna pozycja tutaj akurat ani nie z TVN-u, ani nie z Polsatu. Nowy serial, czy to jest taki reality serial, czy cholera wie co to jest? Miłość na bogato. No to drodzy Państwo, jak ja zobaczyłam tą ramówkę tego Miłość na bogato, taką jakby zapowiedź, taki teaser, to sobie pomyślałam, że w życiu większej biedy na oczy nie widziałam. Że to niby taka na bogato. Proszę Państwa, naprawdę niektórym się wydaje, że wystarczy się wypindrować w jakąś byle jaką kieckę z przeceny, z Zary czy z czegoś tam, wsiąść w jakiegoś ni to Hummera, ni to Cadillaca, przejechać się parę razy po mieście do jakiegoś klubu na imprezkę z szampanem i to już się jest w wielkim bogactwie, wielką diwą. <laughs> Ludzie kochani, to naprawdę szkoda słów. I co to w ogóle za aktorki tam występują? Jakieś faszynistki, jakieś ze ścianek ściągnięte, jakieś tam, co sobie parę razy panterę założyły, koczka zrobiły i już uważają, że się znają na modzie. Naprawdę to aż żal na to patrzeć. Ja bym przede wszystkim tak, każdą taką dziewczynę, co to myśli, że jest wielką aktorką albo piosenkarką, co gorsza, to najpierw na kurs wysłała. I do logopedy, żeby dobrze mówić, i na lekcje wokalne, jeżeli chce śpiewać, albo na kurs aktorski. To wszystko teraz jest takie nijakość się promuje. Ni to z gruszki, ni z pietruszki się tam wyrwała i od razu wielce na ekranie chce błyszczeć. Ona mówi, że ona mocną miłość i że dużą karierę, luksusy i tak dalej. Ludzie kochani, wy bladego pojęcia nie macie, co to znaczy prawdziwy luksus, prawdziwa kariera, a przede wszystkim, co to są prawdziwe talenty. Ja bym każdej tej artystce występującej w tej Miłości na bogato Zafundowała, zamiast płacić jakieś tam gaże z odcinków, zafundowałabym bilet do Stanów. Niech się przejedzie, niech pójdzie na przykład na jakieś przedstawienie, na jakąś rewię w Casino de Paris, w Las Vegas i zobaczy, co to jest prawdziwe bogactwo i prawdziwa sława i prawdziwy blichtr. A nie, takie to naprawdę, to już gorszych rozmiarów to już i wymiarów mieć nie może. Także naprawdę oglądajcie, co tam chcecie, może jakieś muzyczne programy, drodzy Państwo, ale broń Boże, nie patrzcie w tę miłość na bogato, bo to po prostu kicz nad Wisłą.